Siema!
Siema!
Słuchajcie, jestem Zębu. Yy, jestem bardzo, bardzo popularnym w Polsce stand-uperem. I naprawdę, słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, jak to jest, jakie jest życie stand-upera. Jak człowiek jest gwiazdą, idzie przez ulicę na przykład i wszyscy go poznają. Ja tak mam na przykład. I słuchajcie, ostatnio, ostatnio pod, po, podszedł do mnie facet i mówi, czy ty jesteś ten koleś?
Nie ma pomysłu, nie ma pomysłu.
Ja mówię, tak. Mówi, czy ty jesteś naprawdę on? Ja mówię, tak. I on mówi, nie poznałem cię. I poszedł. To nie...
A albo...
To jest, to jest stand-up. Dziękuję.
Dzisiaj na scenie klubu Studio gościmy kielecką grupę kabaretów skeczów męczących.
Wspomnieliście, że poznaliście się w liceum i że wtedy zaczęła się wasza przygoda z kabaretem. To może przyznacie się, czy robiliście sobie już wtedy żarty z nauczycieli?
Otóż żarty z nauczycieli. Jak można? Jak można żartować z człowieka, który ma taką pensję?
Jak można? To już jest żart. Słuchajcie, myślicie, że gdyby te riposty, które nie nadają się do użycia, ukazały się jednak na antenie, to zwiększyłoby to waszą oglądalność, popularność i tak dalej?
Myślę, żeby się to nie, nie nadawało do, do użycia, nie, nie nakręciłoby to nam wielkich oglądalności.
A nawiązując do waszego nowego sketchu pod tytułem e, Dawaj rentę, to możecie powiedzieć, kto z was był autorem tej sceny i skąd się wzięła inspiracja? Może mieliście już jakieś przygody z zusem i dlatego?
W zasadzie z, z konieczności, z potrzeby chwili, tak.
Potrzeby chwili. Brakowało nam jednego numeru na jedną z realizacji, gdzie w zeszłym roku nie obliczyliśmy sobie premier i musieliśmy tak w dwa dni napisać coś na szybko, a jako że na buźkę i zęba wydaje nam się, że no dość łatwo się pisze.
To jest pytanie do Karola. To prawda, że znasz tylko cztery chwyty gitarowe? Czy to jest taka...
Ale to dlaczego tylko?
Trzy?
<laughs> Ja uważam, że aż!
Ej, ej, ja, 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 ja znam zero!
Istnieje osiem nut, osiem akordów, na których zbudowana jest cała muzyka.
Muzyka. Muzyka.
Jakie to są nuty?
E, nie powiem ci teraz, jak...
A pan, panie Marcinie, podobno z upodobaniem wciela się w rolę księdza. E, I pytanie, dlaczego akurat rola duchownego? Czy może pan chciał kiedyś zostać księdzem? Były takie myśli?
Ja, ja kiedyś na poprawinach wesela siostry Karola spowiadałem po pijaku jego babkę.
I naprawdę była, wydawała się dość zadowolona. I <laughs> generalnie było sporo chętnych do spowiedzi i yy, zastanawiam się jeszcze.
Czy babcia też nie była trzeźwa?
Czuję powołanie i
Ale nie wiadomo, co coś z tym zrobi.
czuję powołanie i muszę tylko wybadać, jakie tam są pieniążki, bo jest, jest szansa, że są sporo większe niż tutaj, więc wtedy będę bardzo poważnie się zastanawiał.
Jak wam się dzisiaj podobało w klubie Studio?
Jak zawsze było cudownie. Ja uwielbiam tutaj występować, zawsze mi się dobrze występuje i cieszę się, że tu mogłem, miałem zaszczyt wystąpić.
Ja zwrócę się jeszcze do Marcina, jako do mistrza ciętej riposty.
No coś między wami jest tutaj.
<clears throat> Mo- Zaaranżowałbyś tak ad hoc scenkę, w której pozdrowiłbyś naszych widzów, widzów naszej telewizji?
Słuchajcie, to jest naj, najwyższy moment, żebyście wyłączyli. Do, do zobaczenia.
dziesięć, dziewięć, cześć.
Zróbmy kat. Cześć.
Cześć. Do zobaczenia. Cześć, dzięki. Cześć.
Eee... Słuchajcie, jeżeli mielibyście ochotę przeżyć przygodę życia z wysportowanym, niesamowitym facetem, to dzwońcie do mnie. Numer znajdziecie w internecie. Krzysiek Krzynówek. Pozdrawiam.